Okej, witam z powrotem. Niestety miałem małe problemy techniczne, braku miejsca na dysku i wydaje mi się, że mogło uciąć trochę materiału, za który przepraszam. Tak więc zacznijmy dalej fabułę. Zobaczmy jeszcze tutaj, co u najemników możemy odkryć. Znaczy to jest, widzę, że standardowo. W zbrojowni. Nie pamiętam, co tu odkryłem. Aha, jeszcze nic nie odkryłem. Dobra, na razie tutaj mam 105, 250 kredytów, a za 105 mogę kupić, więc na razie się wstrzymam jeszcze. <clears throat> Zobaczmy, co tutaj pani
Komandorze, artefakt został zabezpieczony i umieszczony w laboratorium.
Hudson ma do powiedzenia.
Muszę przyznać, że jego analiza podsunęła mi kilka niezwykłych pomysłów.
Ej, powoli, Starman. Co masz na myśli, mówiąc projektami? Prowadzisz tu jakieś badania?
No, jeszcze nie, komandorze. Potrzebuję paru dodatkowych okazów, żeby zacząć. Gdy je dostanę, będziemy mogli popracować nad naszym uzbrojeniem i taktyką.
Nie mam nic przeciwko temu. Czego potrzebujesz?
Mnóstwo rzeczy. Szczegóły znajdują się już w naszej bazie danych. Jeśli trafisz na coś podczas misji, zostaniesz automatycznie poinformowany.
Dobrze, już dobrze. Tylko postaraj się przy okazji nie wysadzić statku, dobra?
Szkoda by było. Okej. Zobaczmy, co ma do powiedzenia pani Hudson.
Tak, z czystej ciekawości przeprowadziłam kilka testów na minerałach z Czerwonej Skały.
Hanson. Hanson. Nie Hudson, tylko Hanson.
Pomyślałam, że powinieneś o tym wiedzieć. Natrafiłam na śladowe ilości jorium, rzadkiego kryształu o bardzo nietypowych właściwościach.
Zamieniam się w słuch, pani doktor. Jakiego rodzaju właściwościach?
Jorium rezonuje z tą samą częstotliwością, co niektóre fale mózgowe. Powstała teoria, że można go użyć do stymulowania aktywności mózgu lub nawet do wytwarzania umiejętności psionicznych u ludzi.
Cholera, do czego toż tego potrzebuję?
Nie wiadomo, nie wiadomo jeszcze, ale dobra, zobaczmy co tu możemy ulepszyć. Tutaj możemy coś mieć. Bunkier. Są wyposażone w automatyczne wieżyczki. 150 do bunkra. Raczej wolę tą pierwszą opcję. Zwiększy siłę ognia. Tak, oczywiście. Okej. Tak więc to by było tyle. Zobaczmy jeszcze, co tu jest w tym artefakcie.
Możesz mi coś powiedzieć o artefakcie? Muszę przyznać, że nie do końca to pojmuję.
Przeprowadziłam kilka wstępnych badań. Twój artefakt ma kilka tysięcy lat, ale to czyni go całkiem <coughs> młodym w klasyfikacji ksenoarcheologicznej. Większość artefaktów obcych ma miliony lat. W porównaniu z nimi ten wykonano niedawno.
Zdecydowanie nie wygląda na protoskie. Ale jeśli oni tego nie stworzyli, to kto?
Się dowiemy. Okej, to jest organizm ten, który ostatnio zdobyliśmy. No dobra. Okej, mosty Hyperiona. Znaczy, chyba że jeszcze jest coś w kantynie. Posłuchajmy wiadomości.
Donny Vermillion, UNN. Wasze pierwsze, ostatnie i jedyne źródło prawdy. Dzisiaj Kate Lockwell odsłoni przed nami tajemnicę wojny toczonej przez nasze dzielne duchy, które zmagają się z bezwzględnym, ukrytym wrogiem.
Dziękuję, Donny. Rozmawiam z Dominium zajmującym się... Z naszych informacji wynika, że pan oraz państwo zajęci jesteście... Co może nam powiedzieć pan na ten temat?
Nie mogę wyjawić zbyt wiele, Kate, ale zapewniam cię, że jego nie unikną. Spodziewamy się, że wszystkich ich.
Myślę, że wszyscy dzisiaj będziemy spać spokojnie, wiedząc, że czuwają nad nami żołnierze Dominium. Tony Vermillion, oglądają Państwo UNN.
Dobra, zobaczmy, co ma jeszcze do powiedzenia Tychus.
Słyszałeś o gościu, który nazywa się Gabriel Tosh?
Trochę plotek. Mówią, że brał udział w jakimś tajnym programie szkoleniowym duchów. Ponoć przerabiali tam ludzi w bezwzględnych killerów. A Tosh się wyłamał i poszedł własną drogą. Na twoim miejscu trzymałbym tego typka na dystans. Bez mrugnięcia okiem poderżnąłby ci gardło.
Miałem już do czynienia ze zbuntowanymi duchami. Jednak moim utrapieniem są tylko ci, którzy pracują dla Mengska.
Okej, tak więc mostek. Zobaczmy, co tu... Aha, czyli zobaczmy, co ma do powiedzenia Tosh.
Mordo ty moja, będzie z nas zgrany duet.
Po co ty tu właściwie jesteś, Tosh? Skończyliśmy robić interesy. Chyba że masz jakąś inną propozycję.
Tak, chciałbym zaproponować ci inną robotę na planecie Belshir. Zainteresowany?
Może. Ale co ja będę z tego miał? Piractwo to nie to, czego pragnąłem w życiu.
Wszyscy wiedzą, że Jim Raynor chce dowalić Mengskowi, a ja mogę ci w tym pomóc.
Pomyślę. A tymczasem witaj na pokładzie Hyperiona. Porozmawiamy później.
Okej. Mapa. Gwiezdna, co tu mamy?
Chłopaki z Mobiusa sądzą
Z Mobiusa.
na Belshir jest.
Nie, na razie weźmiemy Z maruderami się pobawimy.
Tam jest. Tak jak mówili kolesie z Mobiusa. Łatwa forsa.
Nie wiem. Tam jest mnóstwo protosów. Będziemy musieli... Co jest?
Ostrzeżenie. Wykryto liczne biosygnatury zergów.
Szlag by to.
Cholerne stwory schowały się pod ziemią i czekały?
Nie mam pojęcia. Wygląda na to, że kierują się prosto na naszą świątynię.
To raczej komplikuje sytuację. Nie damy rady walczyć z dwiema armiami jednocześnie, wspólniku.
Przy odrobinie szczęścia nie będziemy musieli. Musimy tylko utrzymać obszar na szczycie świątyni, żeby zdążyć wydobyć artefakt. W takim razie wylądujemy tutaj i przebijemy się przez szeregi protosów, kiedy będą zajęci zergami. Zergi pokonają protosów. To tylko kwestia czasu. Lepiej, żebyśmy do tamtej chwili mieli już artefakt i odlatywali.
Okej. Czyli misja się nazywa Wpadamy i Zabieramy. No, wydaje mi się, że ta misja może być dosyć łatwa. Dużo wydaje mi się, że nie powinno się na niej dziać, ale sami zobaczycie i ocenicie. Okej. Zacznijmy zabawę. Tak, tutaj dwóch.
Czekałem na ciebie.
Oczywiście tu już jednostki tworzą, więc powinno być w miarę jakoś to postępowo.
Zergów jest znacznie więcej niż protosów.
No,
Wygląda na to, że protosi zostaną wkrótce pokonani.
bardzo, bardzo więcej jest ich.
Proszę, oto nasz plan. Musimy dostać się do artefaktu, zanim zergi zaleją całe to miejsce.
Jeszcze jeden tutaj postawię.
Za mało minerałów.
Dobra, jak to tam produkuje?
Wydasz jakiś rozkaz?
<coughs>
Ostrzeżenie. Za naszymi liniami obrony gromadzą się tropiciele protosów.
Chłopaki.
No i co z tego, że się gromadzą, no.
Transmisja przychodząca.
Co ja ci poradzę na to?
Mam dla ciebie coś nowego do wypróbowania, kowboju. Maruderzy. Najnowszy krzyk mody w sprzęcie robiącym boom.
To dobrze.
Nie jestem pewien, czy to najlepsza pora na eksperymenty, Swan.
<laughs> Pewnie, że najlepsza. Wypuść maruderów na tych tropicieli, to się przekonasz.
No to się zaraz przekonam, no zobaczymy, czy są aż bardzo warci tego.
Uwaga! Jazda!
No, póki co robią robotę. Dobra, ustawmy drugie koszary.
Szeregu, chłopaki. Potwierdzam.
Tutaj przy okazji mamy zdobyć 4 relikty.
Dawaj! Komu spuścić manto? Gin, gin, gin!
Więc powinno być też dość łatwo.
Zróbmy to! Masz co chciałem. Jasne? Pewnie.
Okej. Ten produkuje. Dobra, niech będzie jeszcze jeden maruder.
Dołożyć komuś? Tak jest, komandorze. Się robi.
Czyli nie powinno tu być żadnych problemów zbyt większych.
Komu spuścić manto? Jedziemy! Masz co chciałeś. Jazda! Ta jest!
Ktoś mnie wzywa.
Wystarczy słowo, skarbie. Przyjąłem. Bum, maleńka!
Boom, boom.
Tak jest, komandorze.
To boom. Dobra, tak. Ty weźmiesz to. Ustawisz się w ten sposób. Jeszcze wezmę jednego, wytworzę.
Gotowy do akcji.
Tutaj jeszcze dwa.
Lepiej, żebym tego nie żałował.
Dobra, rozwalę
Rewelacja. Jazda!
tego zwisa.
Tylko spokojnie, coś się tak napali. Komu spuścić manto? Się robi.
Dobra, niech ucieka.
Ta jest. Tempo, tempo, tempo. Gotowy do akcji.
Wieżyczki. To może być ciężko z tym, ale zaraz się okaże, jak to z tym wyjdzie wszystko.
Dlaczego nie?
Osobiście jestem za tym, żeby
Za mało minerałów.
więcej Marines wytworzyć.
Rozbudowa ukończona.
Dobra.
Ta jest. Dajemy czadu!
Okej.
Siebie. Tak jest, komandorze.
O kurde. Lekarkę mi rozrąbali. Muszę na nią poczekać. Teraz.
Uwaga! Wykryto falę ataku zergów.
Niech się oni biją tam, bo to im trochę zajmie.
Tempo, tempo, tempo!
Oż ty w mordę!
Szeregu, chłopaki. Gotow? Wydasz jak...
Wracać, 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 wracać.
Dołożyć komuś?
No zajebie mi go, no zajebie mi go, no kurwa mać.
Mam to. Czekałem na ciebie.
Wracać, kutasy.
Lepiej, żebym tego...
No kurwa mać.
Uwaga, idzie się. Dajemy czadu! Potwierdzam.
Nie wiem, jak to zrobicie, ale macie wytworzyć kurwa więcej tych lekarzy.
Za mało wespanu.
Bo to jest jakaś paranoja. Ty jesteś mi... Czekaj, nie jesteś potrzebny. Tu jeszcze wytworzę trochę tego.
Lepiej, żebym tego nie żałował.
I lekarze, lekarze, lekarze.
Za mało wespanu.
Wespanu, no tak. Trzeba postawić jeszcze jedną rafinerię.
Złe wieści.
<coughs> No.
Szeregu, chłopaki.
W końcu. Zaraz jeszcze mi zaśpiewa o to, że nie mam tego miejsca.
Jest już lekarz.
Dobra, niech będzie.
Gotowy do akcji.
Okej.
Dlaczego nie?
Rozbudowa ukończona.
Tu jest kolejny artefakt, i którego chcę też zdobyć. Tu jest jeszcze jeden. Więc co do artefaktu, chcę to zdobyć.
Dołożyć komuś? Tylko spokojnie, coś się tak napali.
Przyda mi się w późniejszych badaniach i odkryciach.
Załatwione.
Więc tych zostawię tutaj.
Szeregu, chłop. Lepiej, żebym tego nie żałował.
Dobra, wytwórz bunkier.
Dajemy czadu!
Chwila, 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 bo oni tutaj też kurwa polecieli od razu heja banana.
Potwierdzam. Rozkaz otrzymany.
Nie przemyślając sytuacji.
Tempo, tempo, tempo!
Czekaj.
Gdzie boli?
Czekałem na ciebie. Tak jest, komandorze. Ra! Się robi. Zróbmy to. Komu spuścić manto?
No dobra.
Wydasz jakiś rozkaz?
Trochę strat jest. Ale dobra. Na takie straty mogę jeszcze sobie pozwolić.
Dobra, to jeszcze postawię i teraz
Tak?
Za mało minerałów.
jedziemy w Marines.
Uwaga, idzie się!
Niestety fakt, maruderzy są dobrzy, dysponują też dużą siłą ognia.
Marnujemy czas.
Szeregu, chłopaki.
Jak na jednostki naziemne są dobre, ale są też, tu będą chyba, z tego co pamiętam, jednostki jeszcze powietrzne na tej mapie, więc no mogą się
W porządku.
Za mało minerałów.
przydać.
Zadrzeć, chłopcze?
Dobra.
Czekałem na ciebie.
Punkt.
Tylko spokojnie, coś się tak napali.
Oho, ho, kurwa mać.
Potwierdzam. Nie mogę się doczekać.
Czyli bunkier się przydał, spełni swoją rolę. Czyli tak, mógłbym jeszcze postawić jeden bunkier.
A co? Wydasz jakiś rozkaz? Dołożyć komuś? Przyjąłem.
<coughs> Tych wezwę, bo to jest no, dobra jednostka.
Chcesz ze mną zadrzeć, chłopcze?
Szybki desancik. Szkoda, że tylko jest właśnie ich czterech.
Czekałem na ciebie.
Ale wyróżniają się z tłumu i to bardzo.
Szeregu, chłopaki.
Dobra.
Jasne?
Tutaj wystarczy zniszczyć tylko ten kamień,
Rozkaz otrzymany. Zróbmy to!
czyli pylon.
Walimy!
I obie wieże przestają działać.
Jazda! Jedziemy! A jest! Gotowy do akcji.
Dobra.
Siebie!
Ale jeszcze mogę podkręcić trochę zawodników.
Potrzebne dodatkowe magazyny.
Zwarty i gotowy.
Za mało minerałów.
O kurwa.
Wydasz jakiś rozkaz?
Dobra. Tu będzie trochę więcej pieprzenia.
W porządku. Pewnie. Rewelacja. Ra! Zróbmy to! Tak jest, komandorze.
Lepiej,
Żebym tego nie żałował.
Okej, jedna wieża nie działa już. Szybkie leczenie.
Komu spuścić manto? Rozkaz otrzymany.
Okej, teraz wystarczy drugą wieżę rozwalić.
Ra! W porządku. Gin, gin, gin!
No i teraz już spokojnie wchodzimy do bazy.
Tak jest, komandorze. Tempo, tempo, tempo! Jedziemy! Siebie! Rewelacja. Czekałem na ciebie. Tylko spokojnie, coś się tak napali.
Tutaj jeszcze postawię.
Wydasz jakiś rozkaz? Się robi. Lepiej, żebym tego nie żałował. Oczywiście. Zróbmy to! Walimy!
Jazda! Gin, gin, gin! Przyjąłem. Rozkaz otrzymany. Uwaga, idzie. Lepiej, żebym tego nie żałował.
Jeszcze tworzy. Dobra, to w takim bądź razie on postawi jeszcze jednego. Ten też może postawić jeszcze jednego.
No. Czekałem na ciebie. Masz co chciałeś. Ra! Jedziemy! Uwaga, idzie się! Nie mogę się do...
No, tu będzie trochę hardkoru.
Wydasz jakiś rozkaz? Tempo, tempo, tempo! Komu spuścić manto? Zróbmy to! Jedziemy!
Dobra, trzeba zniszczyć te obie te wieżyczki.
Jazda!
Chwila, jeszcze się cofnę tutaj, żeby podleczyli.
Mam to. Siebie. Zróbmy to. Wydasz jakiś rozkaz?
Za mało minerałów.
Jedziemy! Gin, gin, gin! Walimy! Komu spuścić manto?
Okej. Energia tu jest odcięta.
Rozkaz otrzymany. Masz co chciałeś. Tak jest, komandorze. Ra!
Ach, już w zasadzkę weszłem.
Lepiej, żebym tego nie żałował. Się robi.
Trzeba trochę odejść od nich.
Jedziemy! Gotowy do akcji. Tempo, tempo, tempo! Gin, gin, gin! W porządku. Walimy! Dajemy czadu! Zróbmy to!
Ta jednostka ma chyba jeszcze gdzieś zasilanie osobne.
Jazda! Czekałem na ciebie.
Znaczy przynajmniej ten budynek.
Rozwalmy coś.
Rozwalić.
Wystarczy słowo, skarbie.
Czekałem na ciebie. Dołożyć komuś? Dlaczego nie? Zróbmy to! Dajemy czadu! Tempo, tempo, tempo! Komu spuścić manto?
Wystarczy się pozbyć jeszcze tego pylona i tamtego.
Jazda!
I tak naprawdę
Masz co chciałeś. Walimy!
weszliśmy tu już spokojnie.
Zróbmy to! W porządku.
Okej. Tu jeszcze wzmocnię ten bunkier.
Czekałem na ciebie. Dołożyć tempo, tempo, tempo! Lepiej, żebym tego nie żałował. Oczywiście.
Tutaj jeszcze przyzwę kolejną jednostkę.
Uwaga, idzie się! Szeregu, chłopaki. Tak jest. Lepiej, żebym czekałem na ciebie.
Wolne ulepszenie.
Załatwione. Zróbmy to.
Wykończymy to do końca.
Jedziemy! Komu spuścić manto? Nie mogę się doczekać.
Tutaj to trzeba rozwalić i mamy kolejny właśnie artefakt.
Oczywiście. Ra! Walimy! W porządku. Masz co chciałeś. Tak jest, komandorze. Pewnie.
Ok, zadanie dodatkowe właśnie zostało zakończone.
Dołożyć komu? Wydasz jakiś rozkaz? Gotowy do akcji.
Wszystkich w jeden punkt wezmę, żeby był od razu grupowy atak.
Tempo, tempo, tempo! Komu spuścić manto? Jazda! Mam to. Jedziemy! Masz co chciałeś.
Kurde.
Walimy!
No dobra, udało się. Tu będzie trochę hardkoru.
Tempo, tempo! Wydasz jakiś rozkaz? Nie mogę się doczekać.
Powiem szczerze.
Załatwione.
Jak mówiłem, trochę hardkoru.
Co to? Dajemy czadu! Jazda! Ra! Komu spuścić manto? Jedziemy! Walimy! Gin, gin, gin! Potwierdzam.
Okej. Tak więc
Dlaczego nie?
misja dobiega końca.
Moja ekipa jest w drodze po artefakt.
No i cacy.
Mamy to, po co przylecieliśmy. Zabierajmy się stąd.
Spadamy.
Zapomniałam już, jaki jesteś pomysłowy, Jim. Nie popełnię dwukrotnie tego samego błędu.
Kerrigan.
Okej. Jedziemy dalej.
Zabawne, skazańcu. Nie przypominam sobie, żebym dawał ci dostęp do naszej bazy danych.
Ja tylko chcę być na bieżąco, kapitanie. Wygląda na to, że teraz wszyscy trzęsą portkami przed tą całą królową ostrzy. <laughs> Ja tam się jej nie boję.
Nawet nie wiesz, kim ona jest, co?
To nie ma dla mnie znaczenia.
Nie dla Jima. Oni kiedyś byli sobie bliscy.
Chwileczkę. Chcesz powiedzieć, że byli parą?
Najwyraźniej kiedyś była inna. Później zabrały ją zergi i zamieniły w to coś.
A Jimmy czuje się za to odpowiedzialny.
Sam nie wiem, co zrobi Jim, jeśli będziemy musieli po raz kolejny stawić jej czoła.
Takim kobietom można właściwie zrobić tylko jedno.
Teoretycznie tak.
Przyłapałem Tykusa, jak włamywał się do naszego systemu. Sprawdzał Kerrigan. Nie wiem, w co pogrywa, ale nie można mu ufać.
Matt, znamy się z Tykusem kopę lat. W niejedną kabałę się razem wplątaliśmy. Kiedy wreszcie dosięgnęła nas ręka sprawiedliwości, on dostał w tyłek za nas obu. Nie wydał mnie. Ja dostałem drugą szansę, a jego zapuszkowali.
Rozumiem pańską lojalność, komandorze, ale...
Jestem mu to winny, Matt. Niech tak zostanie.
Tak jest.
Okej. Zobaczmy, co tu mogę, co tu jest u najemników.
Przeszło mi teraz.
Co można wynająć, co można nie wynająć.
Są lekko drożsi. Ale dobra. Mogą się przydać. Zobaczmy, co słychać w wiadomościach.
Kłania się Państwu Donny Vermillion na żywo w UNN. Dzisiaj porozmawiamy o słynnej królowej Ostrzy. Naukowcy oraz specjaliści od wojskowości od dłuższego czasu podejrzewają, że przywódczyni Zergów może być tak naprawdę zainfekowaną terranką.
Zgadza się, Donny. Czy to możliwe, żeby w piersi przywódczyni zergów biło ludzkie serce?
Powinniśmy odpowiedzieć na jeszcze ważniejsze pytanie, Kate. Czy możliwy jest sojusz pomiędzy Terranami a Zergami?
Donny, do tej pory nie znaleziono dowodów. Żadnych dowodów na to, że zainfekowani ludzie zachowują wolną wolę.
Słuszna uwaga, Kate. Zadam w takim razie kolejne pytanie. Jak możemy ją zabić?
W tej kwestii wszyscy się zgadzamy. Jeśli ludzkość ma przetrwać, królowa Ostrzy musi zostać wyeliminowana.
Powodzenia. Zobaczmy, co ma do powiedzenia Tychus.
Twoi kolesie z fundacji nie napomknęli ci, że królowa Ostrzy także chciałaby położyć łapę na tych artefaktach?
Hej, oni tylko przydzielają mi misję. Tak w ogóle to o co chodzi? Rozwalenie tej szmaty każdemu wyjdzie na dobre.
Myślałem, że chodzi ci tylko o pieniądze.
Nikt nie mówi, że nie mogę pomóc ludzkości i przy okazji dobrze na tym zarobić.
Racja.
Zobaczmy, co ma do powiedzenia Toż.
Domyślam się, że jest ci ciężko, bracie. W końcu królowa Ostrzy znowu grasuje.
Toż, co wiesz na temat Kerrigan?
Miałem kilku przyjaciół w Akademii Duchów. Ta dziewczyna była żyjącą legendą, jeszcze zanim zniknęła. Niewiele osób zna prawdę o tym, jak narodziła się królowa Ostrzy.
W tej chwili przepełnia ją wściekłość.
Zgadza się. Albo ona, albo my. Powyżyna nas wszystkich, jeśli my nie przytłuczemy jej pierwsi.
Okej.